Dzisiaj chciałbym mówić na temat tożsamości i zatytułowałem to Czy wiesz, kim jesteś? Chciałbym mówić na temat tożsamości, kim ona jest i też czy naprawdę do końca zdajemy sobie sprawę z tego, kim jesteśmy i jak to wpływa na nasze życie. Żeby zacząć mówić o tożsamości, to chciałbym powiedzieć na temat definicji tożsamości. Tożsamość jest zdefiniowana w taki sposób. Jest to wizja własnej osoby. Nie, chwileczkę będziemy widzieli, będziemy widzieli na slajdzie. Jest to wizja własnej osoby, jaką człowiek ma. Właściwości, wyglądu, psychiki i zachowania się z punktu widzenia ich odrębności i niepowtarzalności u innych ludzi. A rozszerzenie też tej definicji to jest dostrzeżenie tego, co różni jednostkę od innych, powstanie sądów na temat własnej osoby. Czyli można by powiedzieć, że tożsamość wynika z twoja i moja tożsamość wynika to, jak siebie postrzegam, jak o sobie myślę, jak się porównuję lub nie powinienem się porównywać z innymi osobami i w ten sposób, myśląc o sobie w taki sposób, wytwarza to pewne schematy myślowe na mój temat i wytwarza to pewne sposoby zachowania, takie, a nie inne. Jest też coś takiego jak, społecz- jak tożsamość społeczna, to jest tożsamość pewnej grupy. Więc jeśli ludzie myślą podobnie, w podobny sposób funkcjonują, to wytwarzają pewną tożsamość. Często to jest w grupach różnych, hobbystycznych, kościołach, jakkolwiek i tak dalej. Myślę, że my jako grupa też mamy jakąś swoją tożsamość i też czerpiemy tożsamość z naszej grupy, bo to jest normalne. Przynależę do takiej grupy, jestem częścią kościoła takiego, jestem e, członkiem zespołu tego i tego i tak dalej. I z tego w jakiejś części to też jest część naszej tożsamości. Ale dlaczego na ten temat mówię? Dlatego, że każdy nowonarodzony człowiek z Ducha Świętego z jednej strony jest dzieckiem Boga, i to jest proces, w którym zaczynamy uczyć się tożsamości, kim jesteśmy w Bogu, a z drugiej strony ta stara tożsamość człowieka w nas zostaje. I można powiedzieć, no tak, ale jestem dzieckiem Boga i już jestem dzieckiem Boga i już wszystko, co zrobiłem, co powinno być, i już jestem dzieckiem Boga i powinienem myśleć tak jak dziecko Boga. Czy aby na pewno? Wiecie, z jednej strony są fragmenty, i ja będę mówił o pewnych fragmentach, które mówią wyraźnie, że jesteś dzieckiem Boga. I to są fragmenty bardzo ważne i to są fragmenty, które powinny zbudować w nas świadomość tego, kim jestem, świadomość tego, jak myślę o sobie, świadomość tego, jak Bóg o mnie myśli i to pozwala, pozwala nam funkcjonować, wypowiadać się i żyć w taki, a nie w inny sposób. To jest normalne.
I wiecie, w Galacjan dwa dwadzieścia jest napisane coś takiego. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus, a obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego, samego siebie za mnie. Co to znaczy w moim życiu? I często słyszymy coś takiego. Jesteś ukrzyżowany, trupa nic nie rusza. Tak, trupa nic nie rusza. Więc tak naprawdę, jeśli przyjąć to, to słowo, to to słowo we mnie powinno zrobić taką pracę, którą mówi, to nie ja już żyję, tylko Chrystus. To znaczy, że cokolwiek mnie dotyka, ono mnie nie powinno dotykać, bo powinien być pełen miłości, powinien być pełen, powinienem być pełen troski, powinienem być pełen cierpliwości, bo takie są owo- taki jest owoc Ducha Świętego. Więc z Chrystusem jestem ukrzyżowany, nie żyję już ja, tylko we, żyje we mnie Chrystus. No ale niestety takie rzeczy się we mnie nie dzieją. W większości przypadków się dzieją, ale są sytuacje, w których się we mnie takie rzeczy nie dzieją. Więc pytanie moje jest takie, czy zadajemy sobie pytanie, co to znaczy? Wiecie, dzisiaj rano słuchałem takiego krótkiego, krótkiego, tak, znacie Torbena, tak? Torbena i on teraz był ponad czterysta dni w, we więzieniu. Bóg bardzo mocno się zmienił ten człowiek, bardzo mocno widać, że Bóg złamał pewne rzeczy w nim i zmienił go i on też mówi o tym. Ja mówię, wiecie, co było niesamowite, że kiedy byłem we więzieniu, to dostawałem wiele różnych informacji i wiele różnych, na Facebooku się pojawiało i takich zachęcających, wielu ludzi się modliło o mnie, ale mówi, były też takie momenty, gdzie ludzie przysyłali mu wersety: jesteś błogosławiony, kiedy jesteś prześladowany. Bóg będzie z tobą i przeprowadzi cię przez tą ciemną dolinę. Ty, do ciebie należy zwycięstwo. I on mówi, wiecie co? I te wersety mnie załamywały. Bo byłem w miejscu rozpaczy, wiedziałem, że Bóg jest ze mną, byłem w miejscu trudu, byłem w miejscu rozczarowania, byłem w miejscu depresji i widziałem swoją słabość. Ja bardzo parafrazuję to, co on mówił. Widziałem swoją słabość i oczywiście te wersety są prawdą, te wersety są ważne, ale jak bardzo ważne, często używamy wersetów nie rozumiejąc im albo nie mając objawienia, co one tak naprawdę znaczą. Ja mówię, że to były najbardziej bolesne wersety, które dostałem, bo on wie, że, że kiedy jest prześladowany, to jest błogosławiony, ale wszystko, całe jego ciało, całe jego emocje, wszystko, co przeżywał, one mówiły nie. Nie jestem błogosławiony. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Często jest tak, że my używamy tych wersetów i one są prawdziwe. One są jak najbardziej prawdziwe i chcę dzisiaj mówić o sposobie, jak zrozumieć i jak wejść w miejsce, kiedy te wersety będą żywe, kiedy to naprawdę zmieni moje życie.
Galacjan cztery, sześć, siedem jest napisane, że jesteśmy dziećmi Bożymi, jesteśmy dziedzicami Boga. A ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych wołającego Abba Ojcze. Tak więc już nie jesteś niewolnikiem, lecz synem, a jeśli synem, to i dziedzicem przez Boga. To znaczy, że ja nie jestem niewolnikiem. Ja nie jestem ofiarą i ja nie powinienem mieć mentalności sieroty i mentalności ofiary. To słowo tak mówi. To słowo tak mówi. Moje pytanie jest takie, czy kiedy czytam to, to konfrontuję to swoje serce i zaczynam się zastanawiać, Boże, pokaż mi, co to znaczy być ofiarą. Boże, pokaż mi, co to znaczy być Twoim dziedzicem. Co to znaczy? Zachęcam każdego z nas, żebyśmy byli uczciwi w stosunku do siebie i czytali ze zrozumieniem i prosili Ducha Świętego, żeby objawiał nam, co to znaczy. Wiecie, kiedy Jezus odchodził, powiedział, ja zostawię wam Ducha Świętego, który wprowadzi was we wszelką prawdę i to, co On usłyszy ode mnie, to będzie się działo. To jest Ewangelia Jana szesnaście, trzynaście, czternaście. On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, bo nie sami od siebie mówić będziecie, lecz cokolwiek usłyszy, mówić będzie i to, co ma przyjść wam, oznajmi. On uwielbi mnie, gdyż z mego weźmie i wam oznajmi. On wprowadzi was we wszelką prawdę. Co to znaczy? To znaczy, że Duch Święty jest mi dany po to, aby On mi objawił, co to znaczy być dzieckiem Boga. Bez objawienia Ducha Świętego, bez przyjścia do Boga i wołania do Niego i powiedzenia, Boże, objaw mi, co to znaczy być Twoim dzieckiem, nie zrozumiemy tego. Wiecie, kiedy Jezus głosił, jest napisane, że w głoszeniu Jego był, objawiał się duch i moc. To znaczy, że kiedy On mówił, to się otwierały klapki ludziom. To znaczy, że rzeczy, które były dla nich jakby niezrozumiałe albo zamknięte, one się objawiały i ich serca były podnoszone. Wtedy, kiedy mówisz z namaszczeniem, kiedy przychodzi Duch Święty i to jest dokładnie tak, jak zaczynasz czytać i On ci zaczyna dotykać twojego serca, zaczyna objawiać ci, co to dokładnie znaczy. I nie tylko w głowie, ale masz to gdzieś w sobie, w tym core twojego życia, w tym, w tej, w tym głębiach głębiny mojego ja, jestestwa. I wtedy nie musimy sobie mówić, nazywam się Mariusz Jagodziński, bo ja wiem, że ja się nazywam Mariusz Jagodziński. To jest częścią mojego życia, to jest częścią mojej tożsamości. I tak samo jest z naszym życiem.
<coughs> Tak samo jest z naszym życiem, że kiedy Duch Święty przychodzi i zaczyna nam objawiać rzeczy, to się zmienia kompletne rozumienie tego, jak ja myślałem. I to jest prosty przykład, że my tak naprawdę rozumiemy, kim jesteśmy. Naprawdę. Co to znaczy, że jestem dzieckiem Boga? Co to znaczy, że jestem usynowiony? Co to znaczy, że jestem córką Boga? Co to znaczy, że jestem dziedzicem? Ale żeby zrozumieć, co to znaczy być prawdziwym synem, co to znaczy być prawdziwym, usynowionym synem i, za, i prawdziwą córką, to może warto sobie zadać pytanie, jak zachowuje się sierota? Jak zachowuje się sierota? Wielu z nas widziało sieroty, ma znajomych, którzy mają zaadoptowane na przykład dzieci. I chciałbym, żebyśmy się przez trzy cztery minuty teraz zastanowili i zrobili krótkie ćwiczenie. Każdy niech sobie zapisze i rzucimy sobie na tablicę otwartą, jak zachowuje się sierota. To nam coś pokaże, żeby przyjrzeć się yy, i zrozumieć istotę, co to znaczy być prawdziwym synem i prawdziwą córką. Dobrze jest przyjrzeć się, jak funkcjonuje sierota. Bo często ta odwrotna strona pokazuje nam i konfrontuje moje i, i życie każdego z nas. I wypisaliśmy sobie tutaj przez krótkie ćwiczenie, <laughs> że osoba, która ma, która jest sierotą, że zauważamy, że osoby, które są sierotami lub, lub ma, mamy takie wrażenie, że, że stoją w takim miejscu odrzucenia, mają ducha odrzucenia, czy, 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 czy spotykają się z taką, z, z taką postawą, to są bardzo często nieufne w stosunku do ludzi, są smutne, zamknięte w sobie, próbują udowodnić swoją wartość, apatyczna, zabiega o uwagę, cały czas przeprasza, niepewna, cały czas pragnie miłości, nie umie nawiązywać relacji, nie wie, kim jest. Ja jeszcze sobie dopisałem, ma duże braki emocjonalne, żyje często w strachu, czerpie wartość sukcesu ze swoich osiągnięć, z pracy, z hobby, dokonań, służby. Jest brak pewności siebie, często bywa odludkiem lub jest taką osobą bardzo, bardzo upartą. Nie odpuszcza. Skupia się, skupia innych na sobie i ma trudności z przyjmowaniem krytyki. Bardzo często próbuje zapracować na przychylność przełożonych na przykład, albo przychylność Boga, przychylność rodziców. I to jest bardzo często z tym, z tym związane. Czasami jest bardzo aspołeczna, ma emocjonalnie bardzo wysokie emocje lub ma bardzo chłodne emocje i zdarza się, że bardzo mocno próbuje skupiać uwagę na sobie.
To jest typowe zachowanie sierot. To jest typowe zachowanie sierot. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kiedy, kiedy chcemy zrozumieć, czym jest prawdziwa tożsamość w Bogu, kiedy chcemy zrozumieć, czym jest prawdziwe bycie synostwem i bycie córką i usynowieniem i nie wiem, u, u, ucórkowieniem, cokolwiek to znaczy, to musimy się przyjrzeć, jak zachowuje się sierota, aby to skonfrontować z, z moim życiem, z moim zachowaniem w różnych dziedzinach życia. Nie codziennie, ale myślę, że kiedy poczytamy tą całą listę, to nie wierzę, że nie ma tu takiej osoby, włączając we mnie, że czasami się tak zachowujemy. Czasami się zachowujemy jak sieroty. Czasami się funkcjonujemy jak sieroty i myślimy jak sieroty. A z drugiej strony mamy wersety, które bardzo często mówią, ale z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Ale jestem dzieckiem Boga, jestem dziedzicem Boga. Pytanie moje jest takie, czy pozwalamy Duchowi Świętemu, żeby w procesie przemiany naszego umysłu, o którym mówi list do Rzymian, dwunasty rozdział, pozwolić, aby nasze myślenie, aby nasze sposoby myślenia o nas samych i o Bogu zaczęły się zmieniać. Bez objawienia Ducha Świętego tego to się nie stanie. Bo Duch Święty jest nam dany po to, aby objawić nam prawdę, która nas wyzwoli. Często czytamy te wersety, my często mówimy, słowo zabija, duch ożywia. Pamiętamy, znamy te wersety i bardzo często używamy wersetów, tylko pytanie moje jest takie, czy ja rozumiem i mam objawienie, co to tak naprawdę znaczy. Oczywiście przez częste powtarzanie to wchodzi do mojego serca i zaczynam rozumieć coraz bardziej, co to znaczy. Ale bez Ducha Świętego, który nas wprowadza we wszelką prawdę, to znaczy prawdę, że jestem dzieckiem, prawdę, że jestem dziedzicem, prawdę, że jestem ukochanym, prawdę, że nie jestem odrzuconym i prawdę to, że cokolwiek się dzieje w moim życiu, to On mnie prowadzi, wprowadza mnie w poczucie bezpieczeństwa i akceptacji. I kiedy jestem w miejscu poczucia bezpieczeństwa i akceptacji, to cokolwiek się dzieje w moim życiu, cokolwiek ktoś mi mówi lub ja komuś mówię, to nie czuję się atakowany na przykład, albo ja nie czuję się winny, że komuś coś mówię. Na przykład, to jest przykład. Albo cokolwiek się dzieje, ja nie muszę zapracowywać na przychylność mojego szefa w pracy. Ja nie muszę, to nie znaczy, że nie mamy dobrze pracować. Myślę, że jesteśmy na tyle dojrzali, że rozumiemy, o czym mówimy. Ja nie muszę zapracowywać na łaskę i przychylność Pana Boga, bo On mnie kocha.
Jeśli macie swoje dzieci, to czy wasze dzieci muszą zapracowywać na waszą miłość? Nie. Czasami te dzieci was denerwują. Mnie duchowe dzieci czasami też denerwują, ale ja je kocham. Wy jako rodzice też kochacie. Chcecie dla nich jak najlepiej. I kiedy patrzysz, kiedy nie rozumiesz, nie masz objawienia Boga, albo kiedy nie rozumiesz, co to znaczy być dzieckiem Boga, a masz dziecko, to spójrz na siebie jako rodzic, który patrzy i patrz na swoje dziecko, jak Bóg patrzy na ciebie. My wyrośliśmy z różnych, w różnych miejscach, w różnych domach. Traktowanie nas przez najbliższych, słowa, które usłyszeliśmy od najbliższych, słowa, które usłyszeliśmy od rodziców, od ojca, matki, od wujków, od ciotek, od kolegów i koleżanek w przedszkolu, w szkole. To wszystko w jakiś sposób budowało naszą tożsamość. To budowało naszą tożsamość tutaj na ziemi. To nie jest tak, że nie. Jeśli człowiek był odrzucany w przedszkolu i w szkole średniej cały czas, to może mieć problem z odrzuceniem. Ja nie mówię, że to jest cały czas, ale to może być. Jeśli cały czas byłeś krytykowany lub byłaś krytykowana, to możesz mieć niskie poczucie wartości. I zmiana myślenia, i pokuta, i zmiana transformacji, o której mówi list do Rzymian, że przemieńcie się przez odnowienie umysłu swego, to tam jest użyte słowo e, metamorfoza. To znaczy jest to pewien proces. To nie jest tak, że ja się staję dzieckiem Bożym, tak, w duchowej rzeczywistości, tak, w duchowej rzeczywistości Bóg patrzy na mnie jako na dziecko, ale moje pytanie jest takie, jak ja patrzę na siebie. A to już jest inna bajka. To już jest inna bajka. Bo to, że ty jako ojciec i matka patrzysz dobrze na swoją córkę, na swojego synka czy na swoje dzieci, to nie znaczy, że one o tobie tak myślą. Nie zawsze tak jest. Zwłaszcza kiedy mówisz nie. Zwłaszcza kiedy próbujesz dyscyplinować. To wtedy synek lub córeczka mówi, on mnie nie kocha. Nie macie takich sytuacji? On mnie nie kocha. On jest przeciwko mnie, on mnie nie rozumie. Jak już nastolatki są, to już w ogóle. To już w ogóle, nie? Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, nie? Ale czy wasze serce nie jest sercem kochającym Ojca? I jest, to jest dokładnie, my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. My jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Rodzice są stworzeni, rodzina jest stworzona na obraz i podobieństwo miłości Chrystusa do Jezu, Chrystusa do Kościoła, Kościoła do Chrystusa i tej miłości między Duchem Świętym, Ojcem a Bogiem. To jest obraz. To jest cały czas obraz.
I kiedy Jezus głosił, to jest napisane, w tym, co głosił, był duch i moc. To znaczy, że to przychodziło zrozumienie ludzi, jakby się klapki otwierały ludziom. Wiecie, miałem na studiach matematyk, e, matematykę <laughs> i gościu był bardzo dobry z matematyki. I on pisał, rozwiązywał i, i po prostu pisał i wykładał matematykę. Ja tak patrzyłem i to wszystko było dla mnie jasne. <laughs> Naprawdę było jasne. Jak się skończył wykład, to nie wiedziałem, o co chodzi. Ale w momencie, kiedy on mówił, to było jasne. I na tym polega czasami objawienie. I na tym polegało nauczanie Jezusa, że kiedy mówił, to dla ludzi rzeczy były jasne i proste. I kiedy przychodzimy i pozwalamy Duchowi Świętemu, żeby pokazał nam, co to znaczy być synem, co to znaczy być córką, nie tylko przeczytam i już wiem, bo tak czasami ja też robię. Wyznaję te wersety, bo to jest ważne, bo w mocy języka jest słowo i moc, ale pozwól Duchowi Świętemu, pozwólmy Duchowi Świętemu, żeby naprawdę przyszedł i to wymaga czasu. Dlaczego? Dlatego, że list do Rzymian mówi, dwanaście dwa, nie upodobniajcie się do tego świata. Ten werset jest, już to napisałeś? O, jest. Nie upodobniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Pozwólcie Bogu na transformację, na metamorfozę waszych myśli. A tam jest napisane, to ty dokonaj tej metamorfozy. To jest trudne, żmudne i wymaga dyscypliny. I wymaga pracy. To wymaga pracy. Kiedy jest larwa w kokonie, myślę, że wszyscy oglądaliście ten film. Na YouTubie są mnóstwo jest takich filmów, to przeobrażenie larwy w pięknego motyla. To wymaga czasu i na początku wydaje się, że się nic nie dzieje. Wydaje się, że się nic nie dzieje. A ona tam w środku zaczyna się przeobrażać. I jest moment, w którym musi naprężyć swoje, nie wiem, czy to są mięśnie, cokolwiek to, to nazwiemy, swoje odnogi, żeby wyszła z tego kokonu. To jest cały czas proces transformacji. Więc praca nad swoją tożsamością, ona trwa. I myślę, że ona będzie trwała do końca naszego życia. Ale im szybciej pozwolimy Duchowi Świętemu, aby przyszedł do miejsc, w których zachowujemy się jak sieroty, Bo się zachowujemy. Ja się też czasami zachowuję jak sierota. To nie jest, że nie. Ale kiedy pozwolimy na to, to Bóg zacznie zmieniać nasze serca. I te wersety, to Słowo Boże, które rozważamy dniem i nocą, które budujemy i modlimy się i wkładamy w to wysiłek, wkładamy w to desperację, że ja chcę. Duch Święty, ja naprawdę chcę, żebyś przyszedł i objawił mi, co to znaczy. To przynosi błogosławiony owoc. Kiedy widzisz zachowanie sieroce, kiedy widzisz zachowanie sieroty, to zadaj sobie pytanie, czy ja też się czasami tak nie zachowuję? Czy ja też nie potrzebuję zmiany? Wiecie, pierwszy list Jana, trzeci rozdział od pierwszego do trzeciego wersetu jest taki bardzo ciekawy fragment, który mówi coś takiego. Patrzcie lub spójrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego świat nas nie zna, że Jego nie poznał. I znowu jest kwestia, jesteście nazwani dziećmi Bożymi. Jesteście dziećmi Bożymi. Umiłowani, teraz dziećmi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy, lecz wiemy, że gdy się to objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. I każdy, kto tę nadzieję w Nim pokłada, oczyszcza się tak, jak On jest czysty. I to słowo oczyszcza jest połączone, jest dokładnie to samo słowo uświęca się. Czyli im większe mam objawienie, kim jestem, tym szybciej następuje proces uświęcenia mojego życia. To nie polega na tym, że teraz nie będę robił, bo nie mogę, tylko to polega na tym, jestem synem i to pozwala mi przejść miejsca pokuszenia. To jest kompletnie inna sytuacja. Jestem córką i kiedy zaczynam to rozumieć i kiedy zaczynam dojrzewać w zrozumieniu, to każdy, kto pokłada w tym nadzieję, każdy, kto pokłada nadzieję, kim jest, pozwala Duchowi Świętemu, aby przyszedł moment oczyszczenia, czyli uświęcenia, bo to jest dokładnie ten sam werset w pierwszym Piotra jeden dwadzieścia dwa i to jest związane z oczyszczeniem i uświęceniem naszego życia. To jest kompletnie coś innego. Dlatego tak ważna jest kwestia tożsamości i tak ważna jest kwestia, kim my jesteśmy i jak Bóg na mnie patrzy. To wymaga czasu. To nie jest takie, to nie jest takie. Ale to jest, to wprowadza nadzieję do mojego życia. Jaką nadzieję? To, że im bardziej będę to rozważał, A, bo to jest ten pierwszy Piotr. Widzicie, to słowo. Chyba oczyściliście swoje dusze. To jest kwestia uświęciliście. Niektóre fragmenty mówią uświęciliście swoje dusze. To jest dokładnie to samo słowo greckie. Im bardziej będę, wróćmy do tego Jana, im bardziej będę rozważał to, kim jestem, rozważcie ten werset. Im bardziej będę rozważał to, kim jestem i Bóg przychodzi z objawieniem tego, kim jestem, tym bardziej, bo pokładam w tym nadzieję i to uświęca i oczyszcza moje życie. Tym bardziej staję się podobny do Chrystusa. I wtedy te fragmenty jestem dzieckiem, one są we mnie, one są w tobie. One są fundamentem tego, kim jest Bóg dla mnie, jak On patrzy na mnie, jaka jest moja tożsamość. To wymaga czasu, wymaga pracy, ale też wymaga jeszcze jednej rzeczy. Mianowicie, żeby być uczciwym w stosunku do siebie i poprosić Ducha Świętego, żeby pokazał nam miejsca i przyczyny, dlaczego tak, a nie inaczej myślimy o sobie, myślimy o Bogu i w taki, a nie inny sposób się zachowujemy. Są korzenie niewłaściwego myślenia, są korzenie, które Bóg chce odciąć. Odciąć sieroctwo w naszym życiu i chce doprowadzić do miejsca, w którym staniemy jako dojrzali i świadomi tego, kim jesteśmy. To jest bardzo ważne. Dlatego, że kiedy zaczynasz rozumieć, kim jesteś, kiedy mamy to w sobie, to zaczynamy inaczej funkcjonować. I my się nie musimy zmuszać. Ale bardzo często my słyszymy, no ale jesteś w nowym Chrystusie, to przyjmij tego nowego człowieka, nie? No tak to jest, nie? Przyjmij tego nowego. Pytanie jak? No, to tak czasami jest, nie? Że no, no przyjmij to, no ale no, no przyjmuję, no, no przyjmuję i co? To przyjęcie też polega na powiedzeniu: Boże, pokaż mi rzeczy, w których zachowuję się jak sierota. Przepraszam Cię, że zachowuję się jak sierota. Przepraszam też, jeśli będziesz widział, dlaczego jest taka przyczyna. Być może ktoś coś powiedział na mój temat, być może kiedyś byłem odrzucony. Przebaczam. I to jest proces, to nie staje się czasami tak. I pozwól Duchowi Świętemu, aby uleczył to miejsce i niech to przypieczętuje.
Niech to przypieczętuje swoim słowem i swoim duchem. Czasami się to dzieje tak w niektórych miejscach naszego dziedziny, ale w niektórych miejscach potrzeba troszeczkę czasu. Ale to ode mnie i od ciebie zależy, czy pozwalamy, aby się przemieniać i nie upodoba-, nie upodabniać do tego świata, ale przemieniać się na obraz Chrystusa, na obraz i wiedzieć, co jest rzeczą dobrą, miłą i doskonałą wolą Boga. Trudno jest wiedzieć, jeśli nie rozumiesz. To, to, to nie ma szans. Dlatego jedynie rozważanie Bożego Słowa, jedynie pozwolenia Duchowi Świętemu, żeby objawiał nam te rzeczy, bo to On nam objawia. Ja nie jestem w stanie zmienić waszego myślenia. Nie mam takiej ludzkiej mocy. Ja nawet nie jestem w stanie zmienić myślenia mojej żony. To ona musi chcieć. I ona nie jest w stanie zmienić mojego myślenia, chyba że ja jestem otwarty na to i chcę. To zawsze jest nasza wola i nasza decyzja.